Pokażę Wam, jak zrobić taką bransoletkę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest tak zwana bransoletka warkoczyk. Ok. Jeśli ktoś nie usłyszy, pozostawię tak na chwilkę nitki, żeby ktoś zapamiętał. Ok. Potrzeba nam dwie muliny, dwa, przepraszam, trzy kolory muliny. Oczywiście. Trzy. I tak. Z każdego koloru po dwie muliny, czyli na przykład zielonego dwa, yy, takiego błękitnego dwa i czerwonego dwa. Dobra, teraz chwilę pozostawię, tak. Ok, mam nadzieję, że każdy to zapamięta. Yy, no i dobra. Przepraszam za usterki, ale chcę, żebyście troszkę lepiej widzieli. Oj, przepraszam. O, teraz powinniście bardzo dobrze widzieć. Ten czerwony troszkę zapadł, ale ten bie, biały będzie dobrze widać. Dobra. Pierwszym zielonym, o, pierwszym, robicie supełek na drugim, w prawo, przepraszam bardzo, w prawo. Odkładacie ten drugi i idziecie na te dwa niebieskie. Robicie tam supełki w prawo, oczywiście. O. Dobrze. I to najlepiej sobie odłożyć, bo te, y, tych, tego czerwonego i jednego zielonego nie będziecie używać. Yy, wraca zielony i robimy na niebieski. Dwóch. Raz. Dwa, przepraszam bardzo. Yy, za usterki. Yy, ale już mój telefon, yy, którym nagrywam, mi szwankuje. I tak musiałam wyjść poza szafeczkę, że może mi spaść. Okej, koniec gadania o tym yy, i zaczynamy dalsze kroki. Odkładamy teraz niebieski. Idzie papa. I pierwszym czerwonym robicie supełki yy, w lewo. Ok. Yy, odkładacie tą drugą mulinkę. Yy, zieloną też drugą możecie odłożyć dla wygody. I robicie supełki w lewo na tych dwóch zielonych. Tu niebieski wrócił niepotrzebnie. O.
Ok. Yy, niebieski, oj, przepraszam, czerwony sobie idzie yy, pierwszy, a my robimy yy, drugim czerwonym na zielonych. Wzór nie wygląda tak bardzo skomplikowanie yy, i nie jest skomplikowany. Yy, I to wychodzi tak. I tak robimy w kółko. Dzięki za oglądanie. Hejka!